O nie! Kiedy
Mój tata rucha mnie w dupę, co jest prawdą. Co jest prawdą, widzowie. Żeby nie przerobić takie nagranie.
Karina.
Pięć złotych.
O nie! Kiedy
Robal.
Pięć złotych.
Hej Dawid, to pilne, okej.
O nie! Kiedy
Aż mi kurwa ciśnie! Kurwa masz, muszę zapalić! Ale się kurwa!
Jape Aro.
Pięć złotych.
Dobra widzowie, już jestem. Słuchajcie, ja się kładę spać, widzowie. Kładę się spać. Yy, I zapraszam was na live'a, który będzie, widzowie, jutro. Więc jutro robimy live'a o godzinie dwudziestej trzeciej, dwudziestej. Robimy jutro, robimy mojego live'a, który będzie jutro o godzinie trzynastej trzydzieści. Powtarzam z całego serduszka, widzowie. Ja wam dziękuję, że byliście na live'ie. Trzymajcie się. Bungee! U, u, u!